W dwie osoby, czy tam nawet trzy, to nic ciekawego się nie wykmini. A, zobaczmy. A, 47 minut. Ech. I to nawet nie wiadomo, czy to będzie ostatni patch, nie? To jest smutne.
No. W najgorszym razie można kiedy indziej zrobić streama serii.
No tak, a tylko chciałem, żeby to był jak najbardziej różnorodny stream i żeby różne rzeczy się pojawiły. Mogę spróbować The Path. Może polecić The Path na koniec. Spróbujemy jakąś inną dziewczyną niż ostatnim razem. Dajcie mi chwilę.
No w sumie.
Dodaj przechwytywanie wideo. I tak. I tak. Okej. Trochę się pomniejsza. O, dobra. Żeby nie zajmować za dużo miejsca. Tutaj wystarczy. Ale się nie wiem co. Okej, dobra. Jeszcze teraz zmniejszę tę kamerkę. Dobra. To jest kamerka, teraz jeszcze grę odpalimy. I zobaczymy, co tam z tego wyniknie. Czyli będzie The Path. A, druga część, tym razem spróbuję zagrać to od nowa zupełnie. Chyba się da. 1260 na 720 window. Tak. Przechwytywanie okna. Wait. To jest trochę mniejsze niż powinno być. W tej chwili. Nie jestem pewien czemu.
To powinno być 7. To powinno być HD rozmiar. I nie wiem, czemu jest mniejszy. Się zmuliło. Zawiesiło się. Chwilkę. Okej, dobra. I spróbujemy jeszcze raz. Zmienimy ustawienie. Muszę rozdzielczości. Mam większą rozdzielczość, ale jest to samo. Się jakoś okienka tak mi się otworzyła, jest zarysowane. No ale poczekajmy chwilę. Może się wczyta i zrobi w porządku. Albo oleję to i jednak otworzę na full screenie i zobaczymy, czy będzie coś działało. Może będzie. Może ta gra jest jeden z nielicznych wyjątków zasady full screena. Damy na full screen. Czekaj, widać na streamie gra?
Widzę biały ekran.
Biały?
Tak. I widzę kursor.
Tylko kursor?
Tak.
Aha, dobra.
No i rzecz jasna ten pasek po prawej.
What the fuck? Czemu menedżer zadań? Wybrałem the path. The path.
Super. Macie teraz na pewno. Czy mieliście? A dobra, wiem już. Wiem już, wiem już, wiem już. Przechwytywanie gry. Tak. Dobra. O, teraz mi powiedz. Czy teraz widać?
Teraz póki co widzę czarny ekran.
Cały czas?
Tak.
Nie powinno być widać.
Ale serio ci mówię, ja widzę czarny ekran.
Dobra, dobra. Ja teraz mi się coś zawiesiło. Kliknąłem w ustawieniach gry zmianę na okno. Mi się ono zawiesiło. Jezus, Switch, czemu mi komp zmienił rozdzielczość na super małą? O, czekaj. O, może teraz. Czekaj, dodaj okno. O, jest.
Nie, cały czas czarne.
Teraz nie pierdzi, czy jest czarny. Teraz musi już działać. Nie ma takiego shitu, żeby teraz nie działało.
Działa.
No.
Okej, dobra. To dobra. Jedna gościuwa poszła i co? Mogę do niej wysłać? No dobra, i tak miałem wybrać inną. Dobra. To którą z tych gościów? W ogóle jakoś rozdzielczość tej gry spadła? Jakieś opcje? Okej. Mamy jakość. Okej. Nie, dobra. Cokolwiek. To którą z dziewczyn wybieramy? Którą wysyłamy do babci? Mamy w sumie jakieś dwie emo, z tym, że jedna jest ruda i nazywa się Ruda. Jakaś co gada przez telefon, jakaś co bawi się chyba samochodzikiem i jakaś, która jest, nie wiem.
No. Ta, co siedzi przy stole.
Wait, coś mi wyrąbało. Ta co siedzi przy stole, ta emo.
Tak. Tak.
Proszę cię bardzo. Tego sobie przedstawiam. W ogóle czarny ekran, problem się się. No serio, znowu się zawiesiło? O dobra, już. Bo jest trochę za głośno. Wydaje mi się, że jakoś spadła. W porównaniu do tego, jak ostatni raz grałem. Nie. Okej, jesteśmy emo girl. Trochę ściszę. Gdyby się tu gdzieś dało ściszyć opcję. Nie ma tego opcji.
Dobra, idziemy w las. To szaleństwo ma. Tak? W ogóle serio, to jest strasznie rozmyte. Dobra, idziemy. Zobaczymy, co nas spotka. Tak oto wkroczyliśmy w las. A naszym zadaniem będzie znaleźć wilka. Strasznie się rozmywa tak chodzę. Znaleźć przysłowiowego wilka i pokonać.
No.
Tutaj widzę jakieś dziwne coś. Jeszcze dziwne światło z tym związane.
Ta.
Nie mogę niestety kamery robić w ręku. O! Co to za miejsce? Coś tam jest. A, to ten leśny duch. Znowu on? Znowu ten. Tym razem nie ucieka? Świat jest gigantyczną pizzerią. Nic nie jest takie, jak się wydaje. Z wyjątkiem samej nicości. To jakiś kretyn, ale leśny duch sobie poszedł. Mogę zagrać? Chyba nic. Nie umiem grać na pianinie. Jestem emo dziewczyną. Słucham tylko Justina Biebera i One Direction. Muszę się zatrzymać w miejscu, żeby mi się przestało, wiesz, rozmywać.
Ciekawe, jakie prochy brałem, że tak się rozmywa.
Dziwny dźwięk słyszę. O, jest leśny gwałciciel.
Nie jest po prostu ciekawe, jakie.
Patrz, leśny gwałciciela.
Idę za leśnym wejściem. To jest on.
Co kto lubi.
What the fuck? To jest za drzewem. Mogę podejść, czy co? Przytulić się? Interakcja nic nie rób. Tak mnie pisali. Fuck, rozumiesz coś z tego?
Nic.
Ja też nie. No, zamiast na głos i świeci drzwi. Tam się coś świeci. To jest chyba jakaś z i nas znajdzie może. Co? Okej, nieważne. Jakieś dziwne dźwięki z zewnątrz. Tutaj byłem poprzednią bohaterką. Też widziałem leśnego zboczeńca, ale to był facet po prostu. Dobra, idziemy dalej, szukam przygód. Może znajdziemy w lesie jakiegoś dzikiego Pokemona. Nie do końca nie zupełnie o co chodzi w tej grze. Widzę znowu coś świecącego się. To pójdę tam. Mam wrażenie, że muzyka jest za głośno. Ja nie umiem jej trochę ściszyć.
Nie, ja nie słyszę, bo przecież stream mam wyciszony.
No tak. O, wanna. Możemy się wykąpać.
Wątpię, by to była jedna z tych japońskich gier.
No chyba jest trochę brudny. Widzę światło tam. O! Znowu ta dziewczynka.
Czy ona przed czymś? Jakby ona przed czymś uciekała? What the fuck?
Ona ucieka przed Ku Klux Klanem. Taki rasistowski suchar.
Okej. Nie wiem, ja idę do przodu, tam jest światło. Idź w stronę światła.
<laughs>
Ale dziwnie idzie, nie wiem, czy widzisz, tak jakby kulała na jedną nogę.
Nie, mi się bardziej zdaje, że ona buja tyłkiem.
Ale ona jakby kulała na lewą nogę, no zobacz.
No, w sumie.
O, jakiś domek na drzewie. O, ludzie. O lol.
Co?
Okej, jaka cutenka. To wygląda jak opuszczony plac zabaw. Okej. O, really? O, oh shit. Serio? W tym upadku jest tyle piękna. Rdza piękniejsza jest od farby, chociaż wątpię, abym sama się zestarzała. Tutaj są jacyś źli ludzie, idę do nich. Może ich nawrócę. Dzień dobry, czy mają państwo chwilę, by pogadać o Jezusie Chrystusie? Cześć, koleś. Masz może chwilę na porozmawianie o Jezusie Chrystusie?
<laughs>
Nie? O! Chyba jednak masz. O, dał nam skręta.
A, dobra, muszę na moment zniknąć, na sekundę dosłownie.
Okej.
No jestem.
Okej. Ej, to jest znowu ta sama sytuacja co wtedy? Ej, to wygląda identycznie jak sytuacja, która się zdarzyła wtedy.
Czyżby straszna liniowość?
No właśnie tak. Jakby jesteśmy... Żeby wynikało z tego, że to jest... Że znalezienie się tutaj jest jakby końcem gry. Może... Nie jestem nawet pewien.
Może to jest ślepy zaułek.
No, ale sami jesteśmy tutaj przeniesieni. Po prostu pójście do przodu nic nie daje, skoro jesteśmy z tyłu. Chociaż to jest zamknięte. Tylko nasza postać też nie wolno idzie.
W tym Endermana.
Co? Wydaje mi się, że to oznacza nie babci. To jest domek babci. No to ci ciekawostka, tego nawet nie wiedziałem.
Ty, możemy przejść. Lol.
Czyli źle poszedłeś po prostu ostatnim razem. I 15 minut wlazłeś na darmo.
Ale wejście do domu babci źle się kończy, ona tam muszę klikać. Znaczy z reguły źle się kończy, więc nie jestem pewien. Jeśli pójdziemy normalnie, ale nie szliśmy normalnie, więc nie jestem w sumie pewien. Jak się skończy w tym wypadku. W wypadku nie muszę nic robić, no tak samo. Zobaczymy. Czy jeśli pójdziemy do babci po tym, jak zostaniemy przeniesieni, zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, czyli pokonać wilka. Teraz coś się zmieni? Czy będzie to samo, co jakbyśmy poszli normalnie? Jest czarny ekran i napis wczytywanie. Okej. Cokolwiek. O, mogę się rozejrzeć. O, to jednak się steruje tutaj. Jakby sterujemy, ale tak trochę... Tak trochę to. Co to za miejsce? Idę tam, gdzie mi twórcy każą. Idę do tyłu. Czy użyłem strzałki do tyłu, żeby iść do przodu?
Okej, zawsze spoko.
Jest ciekawe.
Nie wiem, co to za miejsce w ogóle. Tam babcia, okej. What the fuck? Znaleźć koniec części drugiej. What the fuck?
Widzę niezłą schizę.
Spotkałeś wilka? Tak. Sukces. Ocena ogólna C. Znaleźć Spotkałeś wilka? Tak. Okej, sukces, ale... No ale i tak. Przegraliśmy. Czy nie da się tak jakby przejść szczęśliwie? Nie wiem, nie jestem pewien. Czy ja coś zrąbałem, czy ta gra naprawdę nie ma happy endu? No dobra. Okej, prosimy kolejną dziewczynę. Wyjdziemy sobie z gry.